Zawsze troszeczkę tego stresu jest odnośnie co do ustawień i tak dalej, ale dobrze się czuję na tym torze, szybko, e, ostatnie mecze też, także e, fajnie, oby tak dalej.
Pierwszy bieg, też te trzecie pole w tej pierwszej serii nie chodziło do końca, chyba nikt nie, nie przywiózł więcej niż jeden punkt, było ciężko z niego wyjechać. Um, zaś tak naprawdę też robiliśmy drobne zmiany, na ostatnie dwa wyścigi poszliśmy dwa banki i to też jakby widać, że przełożyło się na prędkość lepszą. A można było już też nawiązać walkę i na tak trudnym terenie jak, jak, jak jest Lublin. Cały sezon gdzieś coś szukamy, zwłaszcza na wyjazdach. W Gorzowie tor jest też dosyć specyficzny, porównując go do innych. Te ustawienia tak naprawdę nie pasują za bardzo gdzie indziej i te silniki też, no wiadomo, trzeba troszkę mocniejsze. A no też dzisiaj zaryzykowaliśmy całkowicie z inną jednostką i było widać, że też no, lepiej pasuje na przykład na twardsze nawierzchnie, więc no, być może tak trzeba będzie rotować.